O matko, ile pączków. Kto to zje? Hm. Żeby tylko nikt nie przyszedł. Rozejrzę się. No, nikogo nie ma. Czy ja dam radę? Ciężko będzie. No ale przecież nie zostawię.
Dzień dobry. Zapraszam serdecznie do kącika poezji tłustoczwartkowej. Poezja tłustoczwartkowa. Co mogę powiedzieć?
Mm.
To poezja piękna, puszysta, słodka, odżywcza, wysmakowana, ale niestety dostępna tylko raz w roku.
No, no. No pyszne, po prostu pyszne. Dobre, dobre, bardzo dobre.
Tym bardziej zachęcam do skorzystania.
No nieprawdopodobne.
Proszę zamienić się w słuch i smak. Jak co roku w tłusty czwartek wszystkie myśli są o pączkach, o ich smaku i zapachu, kiedy wreszcie będą w rączkach.
No dobrze mi idzie. Pięć, dziesięć,
I tak dalej, wciąż wspanialej, pączek w głowie już się puszy, gdy znienacka wieści straszne wręcz wdzierają się do duszy.
dwadzieścia, no, no, czterdzieści,
O kaloriach, cukrze, tłuszczu, że się zawał może zdarzyć.
czterdzieści pięć, skąd pączki?
Pączek to zabójca cichy, nie wypada o nim marzyć.
No pyszne, pyszne, chyba już nie mogę. No jeszcze z pięć. Co tu robić? To może na stojąco?
Szczęściem rozum cicho szepcze, niechaj każdy patrzy swego. Jedni ludzie lubią marchew, drudzy wolą coś pysznego. Jeden pączki ma jeść prawo, marchew prawo ma jeść drugi. Najważniejsze czuć się dobrze, no i robić, co się lubi.
Pyszne, pyszne, no jakoś poszło.
Ojej, pączki zniknęły. Kto to?
No przecież nie ja. Ja wolę marchewkę.